Gnostyczna koncepcja wiedzy wewnętrznej a proces indywiduacji. Co warto dodatkowo wspomnieć w kontekście odkrywkowej natury psychologii analitycznej i psychoanalizy to fakt, że gnostycyzm kładł szczególny nacisk na rozwój wewnętrznego wglądu i samowiedzy, nous, jako klucz do duchowego wyzwolenia. Ale nous nie była tu jedynie wiedzą intelektualną czy teoretyczną, ale też silnie intuicyjnym, bezpośrednim doświadczeniem ukrytej, duchowej czy też boskiej rzeczywistości. Do pewnego stopnia podobny status wartościowania psychologicznego wglądu obserwujemy w psychologii Junga. Osiągnięcie wewnętrznej wiedzy gnosis wymaga tu od jednostki nie tylko introspekcji czy kontemplacji, ale i otwartości i gotowości do wewnętrznej przemiany. Nabyta podczas analizy jungowskiej wiedza ta prowadzi do rozpoznania iluzoryczności władzy czy kontroli przez ego-świadomość i rozpoznania udziału podmiotu nieświadomego w życiu osoby. Podobnie w gnostycyzmie dochodzić miało w wyniku praktyki wewnętrznej do rozpoznania iluzorycznego charakteru świata materialnego i odkrycia ukrytej duchowej prawdy. Nie dziwi więc fakt, że Jung dostrzegał głębokie podobieństwa pomiędzy gnostyczną nous i psychologicznym procesem indywiduacji. Podkreślał, że indywiduacja jest drogą wewnętrznego poznania, w której jednostka odkrywa nieświadome aspekty swojej psychiki i integruje je z ego. Ta podróż prowadzi do transformacji świadomości i odkrycia jaźni jako źródła wewnętrznej harmonii i transcendencji. Dla Junga proces ten był nie tylko psychologiczny, lecz także duchowy, co czyniło go zbliżonym do gnostycznej ścieżki nous. Gnostyczna idea, że poznanie siebie jest równocześnie poznaniem boskości, znalazła wyraz w jungowskim podejściu do symboliki religijnej i mitologicznej. Symbole takie jak mandele, krzyż czy labirynt reprezentują proces wewnętrznej transformacji i odkrywania ukrytej w nas świętej prawdy. A jungowska analiza symboliki skojarzonej z jaźnią i symboliki skojarzonej z ideą Boga wykazuje daleko idącą zbieżność. Pokazuje to, że najgłębszy i najbardziej sakralny element człowieka w perspektywie jungowskiej i najcenniejszy, duchowy aspekt człowieka w perspektywie gnostyckiej mają podobne cechy dystynktywne. Dlatego właśnie prastara wizja gnostyków, wyrażona w formie ich wizji czy mitów, wydaje się nam często zaskakująco żywa i aktualna, bowiem koreluje ze współczesnymi koncepcjami psychologicznymi jako metafora ludzkiej przemiany, drogi do stanu wyższego aksjologicznie, który ma w sensie jungowskim znamiona psychologicznej pełni.